Oto rozkład ogólny dla Skorpiona na kwiecień. Jak zawsze konkretnie i na temat. Zalecam zdrowy dystans, uwzględnienie zjawiska odwrotnego odczytu, a także sprawdzenie pomocniczych znaków, na przykład ascendentu i wedyjskiego. Z góry dziękuję wszystkim za napiwki w ostatnim czasie, a także za wspieranie kanału poprzez subskrypcje i lajki. Wszystkich zainteresowanych tarotem indywidualnym i tak dalej odsyłam we właściwe miejsce dzięki namiarom na ekranie. Jak zawsze jestem gotowy udowodnić, że tarot to nie jest tylko narzędzie psychoanalizy, również skuteczny pośrednik przy dywinacji. No i oczywiście biorę za to pełną odpowiedzialność, nawet jeśli waszej sytuacji osobistej nie znam. Wystarczy mi tylko pytanie. A teraz przejdźmy do kart. W podstawie talii Królowa Mieczy. Skorpiony mają dwojaką ścieżkę. Pierwsza wersja to jest spotkanie z jakąś niezbyt przyjemną, wredną osobą, która stoi za machiną plotek, manipulacji i krzywdy. Osobą, która tylko i wyłącznie z pozoru pozytywna, a bardzo często też zarządzająca większym biznesem, może dorabiać skorpionom rogi i tym razem w niezbyt pozytywnym sensie. Wy możecie wiedzieć dokładnie, kto to jest, bo to nikt nowy z tego, co karta twierdzi. No i na pewno obecność tego człowieka w pewnym sensie będzie bardzo dotkliwa. Nie martwcie się jednak, to nie jest tak, że wam mocno zaszkodzi, ale niestety muszę potwierdzić, otóż chciałaby. Mam wrażenie, że ma ona dość formalne usposobienie, więc albo taką pracę czysto korporacyjną wykonuje, może być urzędnikiem, osobą publiczną, zarządcą w jakiejś firmie, być może nawet posiada coś, co się nazywa status zaufania publicznego, czy też urząd, stanowisko, praca zaufania publicznego. Mniej więcej w tym szukajcie. Moim zdaniem zorientowana na prawo, więc cóż, może umie i zna się na tym. Oczywiście niektóre skorpiony mogą zobaczyć w tej karcie po prostu siebie, więc te cechy, które wymieniłem, mogłyby też ich dotyczyć. Wszystko zależy od tego, jak my tę sytuację rozumiemy.
W każdym razie podsumowując, już pomijam, kto komu źle życzy, te życzenia złe się nie spełnią, ale mogą kosztować sporo nerwów. Mam jeszcze jeden bardzo dziwny scenariusz i chyba dla mężczyzn. Jeżeli tacy mieli ostatnio romans lub próbowali naprawić rozwalony związek, albo może poznali kogoś, kto jest wyjątkowy, jest celebrytą, podjęli z tą osobą współpracę, to widzę, że z tej współpracy nic nie wyjdzie, a gdyby miały te koneksje charakter bardziej romantyczny, czy też tam seksualny, jak to wiadomo u Skorpiona bywa, niestety to też nie za bardzo wypali. No i trzeba się będzie z faktem pogodzić, ktoś pokaże swoją prawdziwą twarz. Zobaczmy, co więcej karty ujawnią w konkretnych aspektach waszego życia. Piątka mieczy i czwórka monet to kolumna poświęcona singlom lub po prostu osobom, które uważają się za samotnych. Piątka mieczy mówi do mnie: nie mam ochoty na miłość i romanse, albo nie czuję się lubiany, tudzież lubiana, bądź też odchodzę ze złego środowiska, w którym ludzi bliskich sercu nie znajdę. Czwórka denarów natomiast to z jednej strony koncentracja na pracy i włożenie swoich sił w lepsze zarobki, często też zabezpieczenia formalne, takie jak kredyty, pożyczki, urzędy, ubezpieczenia i tym podobne, ale też zabezpieczenie emocjonalne, bo ktoś widocznie nie chce ludziom swojego serca na dłoni przekazać. Moim zdaniem te dwie karty wyjątkowo singlom nie tylko odradzają, ale również bardzo mocno prognozują brak zaangażowania w sprawy uczuć ze względu na, ogólnie to ujmując, trudy w relacjach ostatnio. Ja myślę jednak, wy Skorpiony nie będziecie bardzo cierpieć, bo chyba miłość wam się teraz odwidzi, a gdyby tak było, że predestynujecie do czyjegoś serca, to nie wątpię, może dałoby się umówić, ale nie w kwietniu. Zgaduję, dużo, dużo później. Jeżeli ostatnio kłóciliście się ze swoim romantycznym partnerem o pieniądze, albo być może ktoś narzekał, że za bardzo jeździcie po świecie, kraju, za pracą, nie poświęcacie czasu rodzinie lub cokolwiek tam nie wyszło, relacja się dramatycznie zakończyła, no to też nie będziecie mieć ochoty i prędzej, jeśli cokolwiek w sferze uczuciowej ugracie, to ewentualnie pogodzicie się z ex, żeby potem tego całego stęchłego smrodku za sobą nie ciągnąć. I tyle tylko dla singli niestety. Kwiecień być może miłości nie sprzyja, a jak ktoś się bardzo martwi, albo na przykład ma fajne randki i boi się słuchając tego, że w kwietniu mu się posypie, od razu mówię, nie musi tak zawsze być. Warto wziąć tę prognozę pod uwagę, aczkolwiek wielokrotnie już się przekonałem, że przykładowo słoneczny skorpion, który w ascendencie miał na przykład wodnika, albo inny znak po prostu, taki odległy od niego, który przejawiał bardzo dobre perspektywy romantyczne, to to się wszystko ładnie sumuje. Można zatem wyciągnąć średnią, no i przekonać się, że jednak nie będzie wcale tak źle. Związki natomiast otrzymały asa kielichów i królową tego samego dworu. Panowie na pewno będą się cieszyli troskliwą partnerką, często żoną. Niestety miłości za wiele tam nie będzie, ale relacje zgodne i chyba można by też powiedzieć w jakimś sensie zasłonięte pracą. Być może panowie pracują, partnerka wspiera, no i z miłości wiele dla nich czyni. Albo odwrotnie, bywa i tak. W każdym razie chociaż zero konfliktów, zero waśni, bardzo udane, dobre relacje, no to ten pierwotny czar mógł już minąć. Niektórzy są ze sobą ze względu na pracę właśnie, bo jakoś tak lepiej im razem, a inni może ze względu na dzieci. Bardzo często widzę samotnego rodzica, który wiąże się z nowym człowiekiem i w ten sposób tworzy rodzinę, ale widzę także osoby nie mające pracy, wiążące się z kimś i dzięki temu mające pracę. To oczywiście jest przeszłość. Teraz zupełnie co innego będzie grane. Wydaje mi się, że tego typu powody, dla których ta relacja ewentualnie została zbudowana, mogą jednak dać podstawę do trwałego związku. I chyba nawet powiem, że to przetrwa. No nie widzę tutaj nic takiego, co by mi szczególnie wpadło w oko. Może trochę nudno, może za mało romantycznie, a na pewno jak jest skorpionica, która ma mężczyznę, to chciałaby. Więc może trzeba o to zadbać, jak panowie słuchają, szczególnie panowie, którzy szpiegują swoją partnerkę spod znaku skorpiona, no to powinni jej więcej tych uczuć zaoferować.
Czwórka buław i rydwan. Sprawy finansowe i zawodowe. Widzę sporo zmian w pracy. Często rezygnację pod impulsem z poprzedniej, szukanie lepszej lub też szukanie lepszej pracy po zwolnieniu ze starej dawno wcześniej. Te poszukiwania będą trwać. Na pewno znajdą się oferty, ale skorpionom nie będą pasowały warunki, więc zrezygnują w poszukiwaniu czegoś, co da im tych pieniędzy sporo, sporo więcej. I karty zalecają, żeby tak robić, ale również wziąć pod uwagę ryzyko opóźnień, no bo też takie kwiatki i dobre stanowiska, nawet jeśli wy jesteście wykwalifikowane, nieczęsto się wbrew pozorom pojawiają. Na dobre trzeba poczekać, to rada kart. Widzę także środowiska, niezależnie od branży, w których skorpiony mogą być nielubiane. Ludzie będą krytykować i szeptać coś tam między sobą, czasem zazdrościć, czasem może próbować zepsuć skorpionom opinię. Dlaczego tak? Może widzą zagrożenie, zazdrość, ale również w pewnym sensie nie przepadają za śmiało wygłaszanymi przez skorpiona poglądami i opiniami. Najgorzej będzie ze strzelcami, baranem i rakiem. Z tymi osobami, podkreślam, w sferze zawodowej, uważajcie. Może być też tak, że ktoś chce zarobić na swój nowy dom. Nie wiem, czy mieszkanie, czy taką większą hacjendę, ale na pewno i to, i to kosztuje. I ciężko mu z pracy wygospodarować. Może też ktoś jeździ po świecie i ze względu na problemy finansowe lub po prostu swoje zawodowe priorytety zdecyduje się nie jechać w tym miesiącu do kraju z powrotem lub też do innego kraju właśnie za pracą. Duże spowolnienie, wydaje mi się też mniej czasu z rodziną, mniej czasu w domu w ogóle. To może być trochę stresujący miesiąc dla Skorpiona i polecam, aby się dobrze zabezpieczał i za bardzo w niczym nie ryzykował. Na pewno karty wskazują na konieczność oszczędzania pieniędzy i na niewydawanie tych pieniędzy, jeżeli naprawdę nie trzeba tego robić. Oszczędzajcie tylko na zachciankach, to próbuję powiedzieć.
I zwróćcie także uwagę na relacje z rodziną. Czy się tam do nich odzywacie, czy nie. No i oczywiście pytanie, czy jesteście w konflikcie, bo jeśli tak, to można go oczywiście załagodzić, ale jeżeli to jest bardzo, bardzo poważna sprawa i to nie najlepszy czas, błędem nie będzie przeczekać. Zdrowie, księżyc i koło losu. Myślę, że poprawa, lepszy stan psychiczny, może ostatnio było gorzej, a teraz się jakoś polepszy. Unikanie trudnych ludzi, odreagowanie, usunięcie napięcia wewnętrznego, pokonanie lęku, depresji i tak dalej. Nawet jak ktoś bardzo chorował i miał nierówno pod kopułą, to widzę, że i tak mu będzie lepiej w kwietniu. Poznacie powód swoich schorzeń. Wszystko, co do tej pory ukryte, zostanie rozświetlone, rozjaśnione i naprawione. Często trudna choroba pokonana. Innym razem drobne dolegliwości, być może takie, które niekoniecznie były bardzo groźne, ale uciążliwe, też odejdą. Doskonałe remedium, świetny lekarz, szczęście, no i powiedzmy jakaś taka opatrzność. Chciałoby się rzec, jesteście z każdej strony chronione, chociaż te wcześniejsze karty to tak nie zachęcały, ale tu jest znacznie lepiej. Wydaje mi się też, że część skorpionów może coś tam wygrać. Nie wiem, czy na loterii, ale jakieś tam pieniążki skądś do was ekstra przyjdą. Nie mówię, że bardzo duże, ale gdybyście na coś pilnie potrzebowały, to dostaniecie i to po prostu poprawi wasz humor. Nic złego w zdrowiu nie widzę. Na pewno tylko będzie lepiej, a jeśli ktoś jest uzależniony i odstawi, do czego ewidentnie będzie miał siłę, i tu chyba chodzi częściej o alkohol oczywiście, to też te emocje i zdrowie jakoś tak yy, lepiej. No, zachęcam, walczcie tam, jeśli macie tego typu problemy. Widać też w rozkładzie z królowa z kielichem, no to tak zawsze się zastanawiam. Nie pić, unikać wszystkiego, zero wody. Najlepsze, co <laughs> szaman może powiedzieć na kwiecień. Na końcu dwie buławy i as buław. Wasza karma. Dwie buławy, planowanie biznesu, planowanie rozwoju, być może coś, co się nazywa remarketing, albo po prostu nowa strategia promocji siebie w mediach społecznościowych, wszystkie tego typu sprawy. Karty ostrzegają niełatwe zadanie. Złe rady innych ludzi, nieodpowiedni menadżer, brak pomysłu, Albo dużo pomysłów, które szybko się tak jakby kończą, rezygnujecie przed przetestowaniem ich w praktyce. No i dobrze, bo uważam, kwiecień to nie jest miesiąc na to poświęcony. A jak ktoś w mediach nie działa, tylko szuka pracy, rozsyła C V, promuje się we własnej branży lub lokalnie, to też widzę, bardzo pod górę będzie. Stagnacja, no i też trochę demotywujące nastroje. Nie martwcie się, to jest wszystko do przerobienia. Wydawałoby się zła prognoza, ale te karty próbują pokazać, na czym Skorpion powinien się skupić. I moim zdaniem, niezależnie od tego, czy szuka związku, czy pracy, czy po prostu chce być bardziej lubiany w środowiskach swoich bliskich, musi pracować nad autoprezentacją. Tak, żeby nie wyszedł na dziwaka, jakiegoś tam człowieka, który ma zbyt twarde zdanie, no po prostu nauka życia z ludźmi. Ja wiem, że to nie zawsze jest fajne i ludzie czasem są za przeproszeniem głupi, albo nie wiem, po prostu patrzą spod łba, zazdrośnicy. No trudno, no to tak trzeba robić. Nic na to się nie zaradzi, matka natura uczy adaptacji. Uczy, że ten przetrwa, kto się umie dostosować, a nie ten, kto jest najsilniejszy. I być może to właśnie Skorpion potrzebuje zrozumieć. Nawet jeśli ktoś niekoniecznie jest taki do przesady niczym kamień twardy, tylko powiedzmy zachowuje się jak jakiś wariat, no to ludzie będą go tak oceniać, chociaż człowiek może szczerze nic złego na myśli nie mieć. Sprzedajcie się dobrze. Wyjdźcie na poważnych, porządnych ludzi, na empatycznych, tych, co są mili, oczytani, chętni do pomagania, mają swoje zdrowe zasady i asertywność. Taka prosta rzecz. To się wam najbardziej w kwietniu przyda, nawet jeśli chcecie znaleźć nową pracę. Kto wie, może ktoś popatrzy na was i stwierdzi, że ponętne kształty to sugerują, że jesteście bardziej na coś innego nastawione niż na pracę. To się zdarza, ludzie różnie myślą, nie żebyście tam eksponowali za dużo, ale czasem naprawdę tak jest. Kiedyś e, rzeczywiście widziałem taką sytuację, to dotyczyło zatrudnienia, no i pewna kobieta przyszła ubrana bardzo porządnie, ale mimo to nie dostała pracy, dlatego że szef uznał, że zbyt wyzywająco się ubrała. A tak naprawdę była bardzo dobrze ubrana, tylko jemu się wydawało, że może za dużo prześwituje. No, takie różne głupotki. No ale cóż mogę powiedzieć?
To są tego typu sprawy i ludzie zwracają na to uwagę, więc pilnujcie się. Szczególnie jeżeli macie urodzenie blisko strzelca albo też tego strzelca mocno w kosmogramie. Ostatnio, jak wam nagrywałem jakieś tam ukryte sprawy, czy coś tego typu, <laughs> już nie pamiętam, to tam mówiłem, żeby strzelec uważał, jak się prezentuje w pracy. I to jest potwierdzenie, że ta energia dalej jest i będzie przez cały kwiecień. Tyle w temacie. Mam nadzieję, że pomogłem i nieco naświetliłem. Jak zawsze czekam na komentarze, czytam lajka, udostępnienie, jeśli według Was film mógłby komuś pomóc. Zachęcam też, by się prywatnie odzywać. Dodatkowe pytania mile widziane. Szczególnie mówię to do niedowiarków traktujących tarota z dystansem. Czytałem ankietę, więc wiem, jak ludzie podchodzą i oczywiście nie mam o to żalu w żadnym razie, ale chętnie udowodnię im, że jednak da się z tego dobrze korzystać. Przesyłam również pozytywną energię każdemu, kto bezinteresownie wspierał finansowo kanał. Dziękuję za to, że jesteście i Kącik Szamana żyje. Pozdrawiam serdecznie, słyszymy się niebawem.